Rafał Mamla, Puchar Polski, trochę twoje rozgrywki. Poprzedni mecz ze Stalą Mielec wybroniłeś w rzutach karnych, także nic, tylko się chyba cieszyć na kolejne szanse.
Tak, jak najbardziej. Cieszę się bardzo, że dostaję kolejną szansę w pucharze. Na pewno są fajne rozgrywki. Sytuacja jest taka, że albo się wygrywa, albo odpada, więc jest na pewno fajne, fajne doświadczenie.
Liczysz na to, żeby dzisiaj też jakieś karne pobronić, czy raczej chciałbyś uniknąć tego?
<laughs> Chciałbym uniknąć i zakończyć to w 90 minutach na naszą korzyść.
Bartek, zanim przejdziemy do tego meczu, to wypada pogratulować kolejnego powołania do reprezentacji Polski U20. Czy to jest taka dodatkowa motywacja przed dzisiejszym występem?
Dziękuję bardzo. No na pewno, szczególnie przed powołaniami to jest motywacja, żeby właśnie te powołanie dostać, więc za każdym razem, jeżeli się dostaje tą szansę, no to mam z tyłu głowy, że właśnie ludzie, od których zależy to powołanie, oglądają, więc no tutaj na każdej szansie muszę pokazać, na każdym meczu muszę pokazać, że zasługuję.
On Sunday you played against the Polish champions. Now you played against the team from the third division. Do you feel it's a good?
I think every team has, you know, every game is important, and it's going to be a challenge, just like every game. And we have to come in here, treat it as a game that's going to be difficult, and make sure we do what we have to do as a team, and we're going to be good.
Do you have hunger to score some goals today?
Yes, 100%. I'm hoping to get my goal in today, and hopefully we get the win.
Czy kurz już w pełni opadł po meczu z Jagiellonią?
Tak, no wydaje mi się, że w tym natłoku, szczególnie w tym tygodniu, w tym natłoku meczowym, no to wiadomo, jest to takie rozgoryczenie jeszcze tam z tyłu głowy, ale no musimy się skupić już na następnych meczach, bo tego wyniku z Jagiellonią już nie zmienimy, a mamy wpływ na to, co się będzie działo dzisiaj i po dzisiaj, co się będzie działo w Katowicach.
Czy według Ciebie taka ewentualna wygrana dzisiaj da takiego dużego kopa przed tym właśnie ostatnim elementem tego wyjazdu, maratonu wyjazdów, który będzie w Katowicach?
Wydaje mi się, że na pewno, to nieważne z kim się gra, czy to jest przeciwnik z niższej ligi, czy z wyższej, no to zawsze wygrany mecz dodaje takiego ducha drużynie, dodaje pewności siebie, no i na pewno pomaga w nadchodzących meczach, więc no tutaj mecz jest taki Typowo pucharowy. No, w Polsce to się rządzi swoimi prawami, nie tylko w Polsce, ale no, trzeba się skupić, bo to nie będzie na pewno łatwe spotkanie.
Jak ci się w ogóle podoba to boisko, które tutaj jest we Wronkach?
Nie, no jak najbardziej w porządku, taka drugo-trzecioligowa jak najbardziej. Więc to jest okej.
Czy doszliście już do siebie, bo ten odstęp od tego meczu z Jagiellonią jest dość nieduży. Czy już doszliście w pełni do siebie?
No wiadomo, że mecz z Jagiellonią dał siwe znaki i chłopaki na pewno bardzo zmęczeni. I wyjściowa jedenastka będzie też trochę różnić się od tej z Jagiellonią, więc ci niektórzy, którzy jeszcze nie dostali większych minut, większych szans, dostaną teraz.
Przyjechaliśmy razem po awansy, razem to zrobimy. Dawaj! To wygra mecz!
Dobra, panowie, dobrego meczu. Pamiętajcie o zasadzie rozmowy z kapitanem. Wiemy, porozmawia, o wszystko możemy zapytać. Wy pamiętajcie, bo dla was to nie jest codzienność war, nie? Niektóre rzeczy będziemy wstrzymywać siłą rzeczy, bo musi to ładnie sprawić, nie? I idziemy na drugą stronę.
Jednak tak jak w pierwszym przypadku strzelcem gola
Brawo, Monia!
21.
Tak jest! Tak jest, Rafał!
Hej, budźcie się! Brawo, Szuba! Smolar, wygoń to, wygoń to, wygoń to! Jesteśmy zawsze tam!
Rozpoczęła się druga.
Dawaj, pany, dawaj!
Oni źle strzelają, czy ty dobrze bronisz te karne?
No co i co? <laughs> No nie wiem. Nie wiem, co mam ci powiedzieć. <laughs> A co ja mam ci gadać?
No ale fajne to było, nie?
Co?
To dzisiaj to była kolejna interwencja w środek.
Ja tylko karne.
Brawo. Petarda. No dobra, odpuszczam ci.
Dobrze, dobrze, dziękuję.
Petarda, nie?
Ja tylko na puchar.
No.
Byle do finału. <laughs>
To jak najbardziej.